Hello. Idę sobie po śniegu, bo słyszałam, że w nocy coś tutaj wylądowało. Straszne hałasy były. Ja mam takie urządzenie do wykrywania obcych śladów. I jeżeli zacznie pukać, to znaczy, że tutaj jest ślad, który promieniuje, wydala jakieś yy, promienie czy sygnały. Zaraz się przekonamy. Są tu jakieś... Już? Jest, jest. Chodź, zobacz, weź, sprawdź aparatem. Jest sygnał?
To chyba YETI.
Dziwny sygnał, a sprawdź w innym miejscu. Kurczę, ale dziwne. Ty, może my się napromieniujemy, lepiej idźmy stąd. Musimy zrobić odlew tego i dać do ekspertów, do NASA, bo może to jak kosmita, to oni będą szukać innych śladów. Bo tu ktoś chodził i te ślady pozacierał, a te jedyne się tu zostały, co nie?
I tu jeszcze drugi.
Nie, nie, tu, tu też, no, był, był na pewno. On jest chyba dwunożny. Ale musi być strasznie wysoki, skoro ma takie ślady, prawda? Wiesz, że się wystraszyłam? Widziałam YETI w telewizji. Dobra, chodź. Gałąź leży. Złamana. Ktoś tu szedł. Weź sprawdź, czy promieniuje. Jeżeli tak, to YETI złamał.
Promieniuje.
Słychać?
A gdzieś to jest?
Musisz zebrać ślady do worka i do analizy, wiesz? No, sprawdzimy. Muszą być tam ślady śliny jakiejś. No, rzeczy damy do analizy, sprawdzimy, co to był za stwór, czy to od nas, czy to może z kosmosu. O, coś tam pobiegło w te krzaki. Widziałeś?
YETI, biegnie.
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 Ja idę, uciekam. Ale uciekam. Chyba mnie nie dogoni. Muszę iść do domu się schować. Zamknęłam drzwi na klucz.
Urządzenie mi piszczy. On gdzieś tu jest, on zaraz tu wejdzie.
Nie będę drzwiami. Nie, uciekam. Ale się zmęczyłam. Idę. Muszę to wszystko przemyśleć.
Już koniec.
Co to mogło być?
Koniec filmu.
Cześć.
Żegnajcie wszyscy.